Łukasz Różański z nami, świeżo po wyjściu z samolotu, z dalekiej podróży. Opowiedz, Łukaszu, gdzie byłeś, co robiłeś? Już kibice trochę wiedzą, bo chociażby z relacji Boxing TV domyślają się, o co chodzi, ale chcemy to usłyszeć z Twoich ust.
Byłem po marzeniach. <laughs> No, mam nadzieję, że dopiero będą spełnione. Byliśmy promować walkę w Kolumbii z Oskarem Rivasem w Cali, w Bogocie. 2 dni, w sumie 3. I co? No, moje marzenie się spełnia. Mam nadzieję, że będzie ta walka 13 sierpnia, że wszystko się, no, tak jak wygląda, tak będzie.
No ostatni raz jak rozmawialiśmy, to mówiłeś o walce z Kownackim, a tutaj taka zmiana planów o 180 stopni. Coś tam wspominałeś, że gdzieś tam coś wisi w powietrzu, jakaś walka o tytuł, ale widać, że to się dopełniło wszystko, więc uśmiech na twarzy. Mimo długiej podróży widzę, że jesteś zadowolony.
Tak, no mega zmęczony jestem, bo od wczoraj, od pierwszej w południe jesteśmy, że tak powiem, w trasie powrotnej i co, no, ale mówiłem Ci też wcześniej, że najpierw droga sportowa, a później walka, jeżeli taka miałaby być, no to walka z Adamem.
No ciężko sobie wymarzyć drogę bardziej sportową, walkę o tytuł mistrza świata. Widziałem, też jest bardzo mocno promowana ta walka w Kolumbii. Miałeś tam dosłownie serię face to face. Powiedz, co zobaczyłeś w oczach rywala?
No nie, Rivas podchodzi czysto sportowo do tego, nie ma żadnej jakiejś takich uszczypliwości, mega kultura i naprawdę fajny, no fajny wyjazd, fajny temat, tak, zobaczyć to wszystko i oczywiście no, teraz jest 3 miesiące do walki, wszyscy są mili, no bo też jakby chcieli to od nas, żebyśmy promowali tą walkę dobrze, żebyśmy przylecieli tam. No na chwilę obecną co, no, zbiliśmy piątkę, życzyliśmy sobie powodzenia w przygotowaniach i co? Ja wróciłem do siebie, on do siebie, no i zaczynamy trenować, tak?
Walka czysto sportowa, czyli to oznacza, że tam nic nie zaiskrzyło, no bo widzieliśmy nawet z tych relacji, że ten teren był taki dosyć chyba trudny, tak? Taki dosyć niebezpieczny. Przy tym face to face na stadionie w Cali nawet widzieliśmy oddziały wojska uzbrojone, tak? Czy to było bardziej według Ciebie na pokaz, czy naprawdę tam czuć takie niebezpieczeństwo?
Nie, no tak szczerze nie czułem tam żadnego niebezpieczeństwa ze względu na to, że jeździliśmy w różne miejsca i tak naprawdę nie było nic złego. Wiadomo, wieczorem gdzieś tam się pewnie nie ma co zapuszczać gdzieś w jakieś tereny, które są <laughs> trochę nie w centrum, o tak powiem. Nie? No ale no my nigdzie nie jeździliśmy, nie widzieliśmy tego, wracaliśmy z lotniska, to coś tam zerknęliśmy przez, jak jechaliśmy samochodem, to widzieliśmy trochę tego miasta jednego, drugiego. Ale nie było tam jakiegoś niebezpieczeństwa, no żołnierze byli, nie wiem, być może to pokazówka, być może tam po prostu tak jest.
Być może był jakiś stan po prostu podwyższonej gotowości, tak?
Tego nie wiem, no był na pewno minister sportu z nami na stadionie, także to też jakby może dlatego, nie mam pojęcia.
A powiedz mi, oceniasz zainteresowanie w ogóle sportem, boksem, jeżeli chodzi o Kolumbię, tak?
No, pierwszy raz byłem w Kolumbii, nie wiem jaki.
Bo tam piłka nożna jest bardzo popularna, tam kibice są naprawdę tacy oddani swoim drużynom, no bo to wiadomo, południowcy, ale jak oceniasz, jeżeli chodzi o boks? Też ten doping jest taki żywiołowy, zainteresowanie jest takie duże?
No, wygląda na to, że naprawdę rozpoznawalny jest tam Rivas w tym swoim mieście, no bo on pochodzi z Cali. Także walka u niego w mieście to zupełnie coś takiego jak u mnie w Rzeszowie była na stadionie też walka. W sumie ja będę trzeci raz boksował na stadionie na zewnątrz. Dałem nawet tweeta ostatnio, tam 2 dni temu chyba, że będzie American Cali kontra Stal Rzeszów.
Mhm.
<laughs> Także no tutaj Stal też weszła do pierwszej ligi. Gratuluję serdecznie mojemu przyjacielowi, że właśnie kroczek po kroczku i już idzie w tą stronę, w którą sobie obrał. No i tutaj my też właśnie spełniamy ten cel, który żeśmy sobie założyli kilka lat temu, jak zaczynałem boksować zawodowo. Cel był walka o Mistrzostwo Świata i walka o Mistrzostwo Świata jest, tym bardziej teraz takiej prestiżowej federacji WBC, więc to jest marzenie moje wejść do ringu i zawalczyć o taki pas.
Dzisiaj twojego rywala ocenia się poprzez pryzmat walki chociażby z Dillianem Whyte'em, który niedawno przegrał w walce o tytuł mistrza świata z Tysonem Furym. Powiedz mi, jak ty go oceniasz sportowo? Jak do tego po prostu podchodzisz? Czy masz już jakiś, nie wiem, game plan na przykład, czy wiesz mniej więcej, jak on boksuje, czy po prostu jak będzie to stary Łukasz Różański, który po prostu wejdzie i zrobi robotę, czyli po prostu będzie szukał jakiegoś szybkiego zakończenia?
No na pewno doświadczeniem no to jest jego jakby mocna strona. Mnóstwo walk toczonych z dobrymi zawodnikami. No na pewno klasa sportowa wysoka. Ale tak jak rozmawialiśmy już nieraz, że ja od pewnego czasu, jak ta kategoria powstała i jak on się tam pojawił, no to ja śledzę cały czas każdego, kto tam jest, oglądam walki i oczywiście sobie tak analizuję. Co tutaj będzie, się okaże, jak wejdziemy do ringu. <laughs> Zobaczymy. No. Ja tu nic nie będę na pewno nowego jakiegoś wprowadzał, bo też w 3 miesiące nic nowego nie zrobię, a po prostu chcę się dobrze przygotować, żeby mieć dobry silnik, jak to teraz mówią, silnik,
<laughs> No właśnie,
żeby nie był słaby.
<laughs> wracamy do tematu przygotowań.
<laughs>
Coś sobie już nakreśliłeś, no bo tych sparring partnerów wypadałoby dobrać tutaj pod rywala jakichś takich, powiedzmy, mocniejszych. Myślałeś już o kimś?
Tak, ale ja przyznam szczerze, że jak przez całe życie, jak trenowałem, no to właśnie z takimi sparring partnerami moimi cały czas ten właśnie styl taki do przodu, taka wymiana była i powiem tak szczerze, że to tylko jedyny w sumie tak dwóch takich przeciwników, z którymi tam, nie wiem, boksowałem i byli troszkę inni stylowo, czyli Izu i Szpilka, no to tak się pod nich się trochę inaczej przygotowałem. A tutaj zawsze przez cały czas jakby tacy moich gabarytów i właśnie na wymianę żeśmy szli z tymi moimi sparring partnerami, że taki styl myślę, że mi będzie pasował. Ja myślę, że ta walka będzie bardzo efektowna.
Na pewno walkę Tysona Fury z Dillianem Whyte'em oglądałeś. Coś możesz na ten temat powiedzieć? Tam jest taka delikatna kontrowersja. Dillian Whyte protestuje, uważa, że był mocno odepchnięty. Jak ty do tego podchodzisz?
No Tyson Fury mnie zaskoczył, bo ja obstawiałem między 7 a 9, a zrobił to w 6, <laughs> także no nie, ja myślę, że to nic by nie zmieniło. No, na pewno Tyson Fury jest lepszy, technicznie lepszy boksersko, no, lepsze warunki fizyczne. Myślę, że Whyte też, nie wiem, wyglądał, jakby średnio był przygotowany.
No może nie za bardzo wierzył w zwycięstwo, tam były jakieś przepychanki finansowe.
Ale to też tak boksuje się, jak przeciwnik pozwala, tak? Więc może tak kiepsko wygląda na tle Tysona Fury'ego.
No egzotyka, Kolumbia, tak? Czy myślisz o jakichś takich przygotowaniach, nie wiem, być może jakimś wyjeździe, tak, żeby coś powiedzmy gdzieś się zaklimatyzować trochę bardziej w jakimś podobnym klimacie, nie wiem, może Stany Zjednoczone, Floryda, coś w tym stylu?
Ja myślę, że klimat tutaj zaraz będzie taki sam. <laughs> Wakacje idą, także też będzie ciepło. Na pewno wyjadę teraz, chwilę potrenuję w Rzeszowie, potem wyjeżdżam na kilka tygodni w góry. Się troszkę odciąć i skupić się na tej walce tylko i wyłącznie, bo to jest najważniejsza walka w moim życiu i no, chciałbym spełnić moje marzenie.
No to jest bardzo ciekawe, tak naprawdę kolejny Polak, kolejna walka o tytuł Mistrza Świata. Wiesz, że Maciej Sulęcki będzie przed tobą boksował już w czerwcu z Jermainem Charlo, tak? Powiedz mi, jak typujesz ten pojedynek? W ogóle interesują cię te niższe wagi? Trochę śledzisz to, obserwujesz?
Średnio śledzę, ale oczywiście no, Charlo oglądam i Maćkowi życzę jak najlepiej oczywiście. Trzymam kciuki. Trudne zadanie naprawdę przed nim, mega. Pewnie tak jak i przede mną, no wiadomo, nie będziemy na pewno faworytami w tych pojedynkach, także tylko, że ja też już przyzwyczajony <laughs> jestem, bo ja za każdym razem, że
Łukasz, nie przypominam sobie, żebyś w jakiejś walce był faworytem, ale chciałbym cię pocieszyć, bo jeden z dziennikarzy ostatnio na Twitterze zrobił taką małą sondę pytaniową, zapytał, kto ma większe szanse, czy Łukasz Różański, czy Maciej Sulęcki? No i wyszło na to, że ty masz większe szanse, więc zaczynasz być lekkim faworytem po raz pierwszy.
no to bardzo, bardzo mi miło, że szanse, no nie jestem faworytem, ale bardzo mi miło, na pewno ja zrobię wszystko, żeby wejść i dobrze się przygotować i dać dobrą walkę, no i oczywiście wygrać.
No robota przed...
Jeszcze tym bardziej będzie smakowało na terenie rywala. No wiadomo, że te warunki atmosferyczne, które tam panują, ja nawet jak już wiedziałem, że będzie walka, to ja nie było ogłoszone, że to będzie na stadionie na zewnątrz, ale ja tak przypuszczałem, że najprawdopodobniej to zrobią na zewnątrz, no bo wiadomo, to też jakby będzie na moją niekorzyść wszystko, tak? No bo ten klimat tam jest zupełnie inny jak u nas w Polsce i No i
Wiesz co, z perspektywy kibica pozostaje tylko troszkę żałować, że jednak takiej walki nie jesteśmy w stanie w Polsce zorganizować, tak? No bo byłem na gali, gdzie walczyłeś z Arturem Szpilką na Podpromiu, atmosfera była po prostu rewelacyjna, cała hala pełna ludzi. No, chciałoby się taką walkę o tytuł mistrza świata zobaczyć w Polsce. Czy nie było żadnej takiej możliwości, nic takiego nie przebijało się, że może jednak tą walkę zrobić w Polsce?
no on jest mistrzem, więc oni jakby dyktują warunki, tak, no wiadomo, oni są organizatorami. Jak wygram, obrona będzie na pewno w Polsce.
<laughs> I tego Ci życzę. Dziękuję serdecznie.
Pozdrawiam serdecznie.